Przygotować mi łódź i załadować na nią C4. Pioruny. Bez gadania, zaraz tam będziemy. To było niesamowite. Zawsze tak jest?
Zdarza mu się.
Na pewno nie jesteś jego żoną?
Związałam się z tym, co symbolizuje.
Hanna, marzysz czasem, żeby było inaczej?
Pewnie. Oczywiście. Ale póki nie jest, nadal muszę walczyć.
Jesteś w porządku, Hanna.
No, to dla pana sierżancie.
Ty zostajesz, Pak?
Macie przeżyć. To rozkaz. Zrobi się, a wy nie dajcie zatonąć Walkirii. Niedługo wrócimy. Ura! Pierdolę! To prosta droga do piachu! Żebyśmy zakręcili jeszcze! Ty w mordę!
Już blisko!
Forteca, prawa 3. Zbliżamy się do celu. Odbiór.
Tu forteca. Ten pieprzony okręt wali w nas jak w pępę, więc się pośpieszcie. Odbiór.
Przyjąłem forteca, bez odbioru.
Dobra, zaczynamy!
Naprzód, grabarze, do roboty! To nasz pieprzony dzień! Idziemy na całość.
Na całość! W porządku. Tu nas nie widzą. Szykować się.
Trzyma.
Irish. Bez obaw. To niezawodny sprzęt.
Ta, jasne.
Prosto ze Szwecji.
No to kamień spadł mi z serca.
Forteca, tu Grabarz 3. Jesteśmy na pozycji, możemy wysadzać. Jak wasz status, odbiór!
Ledwo się trzymamy! Ślijcie ich na dno!
Wysadzaj, Hanna!
Czerwone! Coś jest nie tak! Brak połączenia! Recker!
Kurwa, daj mi to! Trzeba będzie zejść na dół.
Okej, wystarczy jedna osoba. Recker, masz jeszcze jakieś ładunki wybuchowe? Okej, daj mi go.
Nie będziesz ryzykować, Hanna. Jestem Irish, pamiętasz? Mam farta! Daj mi to, dawaj!
Recker, codziennie ryzykuję życie dla mojego kraju. Daj mi ładunek.
Twój kraj potrzebuje cię żywej. Nie zejdziesz na dół, kropka! No dawaj, Recker!
My się tutaj kłócimy, a na okręcie umierają ludzie. Daj mi ładunek, Recker!
To mój pieprzony okręt, Hanna! Szybko, stary, czas leci!
Zdecyduj się, Recker!
No, Recker, decyduj! O Boże, już po Walkirii. Daliśmy ciała.
Słuchajcie, okręty można zatopić, ludzi można zabić, ale nie da się uśmiercić idei. Prawda? Przetrwaliśmy. Przetrwaliśmy, grabarze.
Grabarze, tu strażnica. Odzyskaliśmy kontrolę nad Suezem. Udało wam się kogoś znaleźć? Nie, strażnica. Nikt nie przeżył. Poprawka. Nie przeżył nikt poza nami.